Cześć, kolejne zadania z wyrażeń algebraicznych. Tym razem mamy znowu sprawdzić, dla jakiej wartości parametru m dziedziną ułamka algebraicznego jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych. Skoro dziedziną <clears throat> wyrażenia algebraicznego, które tutaj mamy, x przez x kwadrat plus 5x plus 9m kwadrat, ma być zbiór liczb wszystkich liczb rzeczywistych, to oczywiście, tak jak już to tłumaczyłem w wcześniejszym zadaniu, tu już sobie narysuję, ponieważ dziedzinę wyznacza się tak, że jeżeli mamy a przez b, to b nie może być zerem, czyli mianownik nie może być zerem, czyli to nasze całe wyrażenie tutaj, czekajcie, zmienię kolor, to nasze całe wyrażenie tutaj w mianowniku, tak, x kwadrat plus 5x plus 9m kwadrat nie może być zerem, tak, czyli piszemy, że x kwadrat plus 5x plus 9m kwadrat nie może być zerem. No i teraz pytanie jest takie, kiedy to wyrażenie nie będzie zerem, albo drugie pytanie w drugą stronę, kiedy to wyrażenie będzie równe 0? No to wyrażenie będzie równe 0, jeżeli będzie miało oczywiście pierwiastki x1, x2 albo x0, czyli na czerwono może narysuję złom, ponieważ oczywiście tu jest jedynka z przodu, tak? To ramiona są w górę. To jest zła parabola i to jest zły przykład, w sensie przykład negatywny. Jak gdyby parabola wyglądała tak, to by miała jedno miejsce zerowe tu, drugie miejsce zerowe tu, czyli gdzieś by się zerowała. Więc tak nie może ona wyglądać. Nie może również wyglądać na przykład tak. Ciach, że dotyka i leci do góry. Wtedy by miała też gdzieś tam jedno miejsce zerowe, czyli też by się gdzieś zerowała. Kiedy tak jest? Ten przypadek jest, kiedy oczywiście delta jest równa 0, a ten przypadek jest, jeżeli delta jest większa od 0, tak, z funkcji kwadratowej. Czyli nasza parabola musi być gdzieś tutaj nad osią. Oczywiście ramiona w górę, bo mówię, tu jest jedynka przy x kwadrat. Czyli ta parabola ma nie mieć miejsc zerowych, czyli oczywiście ta nasza delta ma być mniejsza od zera i to jest nasz warunek, który tutaj trzeba było znaleźć. Tak? Czyli oczywiście policzymy sobie tą deltę naszą. Może na czarno, normalnym kolorem. Delta równa się. Tu jest oczywiście wzorek b kwadrat minus 4ac. B to jest to, co stoi przy x, a więc 5. 5 do kwadratu to jest 25. Minus 4 razy a, czyli to, co stoi przy x kwadrat, czyli ta nasza jedynka, o której wspominałem. Tak, i razy c, czyli wyraz wolny, to jest oczywiście to całe 9m kwadrat. Może jeszcze sobie tak, żebyście to na pewno lepiej widzieli. To jest c, piąteczka to jest b, a ta jedyneczka z przodu To jest nasze a. Ok? Dobra. No to liczymy sobie dalej tę deltę. Delta równa się, tu jest 25 minus 4 razy 1 to jest 4 i razy 9 to jest oczywiście 36 m kwadrat. No i teraz tu wchodzi właśnie ten nasz warunek, że delta ma być mniejsza od zera, czyli to nasze 25 minus 36 m kwadrat, czyli ta nasza delta, ma być oczywiście mniejsza od zera. Odejmiemy sobie 25, czyli mamy minus 36 m kwadrat jest mniejsze od minus 25. Podzielimy sobie to przez to, co stoi przy niewiadomej, więc przez minus 36, a więc m kwadrat jest mniejsze od minus minusem da nam plus. Oczywiście czekajcie, bo błąd. Jak dzielimy przez liczbę ujemną, znak w drugą stronę, minus minusem da nam plus, a 25 przez 36 to jest po prostu 25 36. I teraz tu sobie spierwiastkujemy to. I co otrzymamy? Otrzymamy tak. M większe, pierwiastek z 25 to jest 5, a pierwiastek z 36 to jest 6. I tu jest stop. Ważna uwaga, jeżeli pierwiastkujemy coś podniesione do kwadratu, to tu się zawsze pojawia wartość bezwzględna. To jest bardzo ważne, bo Wam zabraknie jakby jednego tutaj założenia. Musicie o tym pamiętać, że jak pierwiastkujecie kwadrat, no to pojawia się wartość bezwzględna. No i teraz jak to się robiło? No oczywiście rozpisać trzeba to m większe 5 szóstych. W jaki sposób? Że albo m jest większe od 5 szóstych, czyli zauważcie, że przepisuję dokładnie tak samo co tu, tylko bez wartości bezwzględnej, tak? Oraz m, zmieniam znak i wstawiam tu minus. Minus 5 szóstych. Ok? Czyli tu przepisałem normalnie, a tu przepisałem m mniejsze minus 5 szóstych. No i teraz jeżeli to weźmiemy sobie na w miarę prostą oś, to tak, m większe 5 szóstych, czyli zaznaczam sobie tu gdzieś 5 szóstych i to ma być większe. Oczywiście, tak jak mówiłem, tu jest strzałka, czyli pokazuje, że to ma lecieć w prawą stronę. A tu może jakimś innym kolorem, a niech będzie taki. M mniejsze 5 szóstych, czyli zaznaczam minus 5 szóstych, tak? M mniejsze minus 5 szóstych. No i tym razem strzałka jest w lewo, więc w tą stronę. Ok? Zresztą powinno być lub. Jasne? Czyli ostatecznie, gdzie ja napiszę tę odpowiedź? Ostatecznie, może zrobimy tak. Ctrl X, Ctrl V. To sobie przesunę tu. Tak. I ostatecznie może na fioletowo napiszemy naszą odpowiedź, czyli że m należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 5 szóstych.
Oczywiście, ponieważ to jest kółko, a nie kropka zamalowana, bo tu było tylko mniejsze, to oczywiście nawias otwarty, w sumie tu też nawias otwarty, bo jest tylko mniejsze, od 5 szóstych do plus nieskończoności. Zamknąć nawias. I to kończy nasze zadanie. Może nie jest to najprostsze zadanie, na pewno to jest jakby tak nawet zadanie, mogę powiedzieć, na poziom rozszerzony trochę z matematyki, a nie na podstawę. No ale gdybyście mieli takie zadanie, to mówię, nie ma tu żadnej filozofii, trzeba tylko znaleźć warunek, zawsze w każdym zadaniu z parametrem trzeba znaleźć warunek i później tylko ten warunek sprawdzić. I dochodzimy albo do równości, albo do jakiejś nierówności do rozwiązania. No my mieliśmy taką nierówność 25 minus 36m kwadrat mniejsze 0. No i trzeba ją tylko rozwiązać i tyle. Dobra, pytania w komentarzach, a ja zmykam do kolejnego zadania. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematyka z pasją.pl.